What you got, boy, is hard to find.
Patrz, ty to nagrywasz. Ty to nagrywasz, dziad.
Teraz wchodzimy do pracowni grupy RazziPapa.
Witam, nazywam się Dominik Szumilas z grupy RazziPapa. Dzisiaj mamy zaszczyt posłuchać wywiadu z szanownym gościem Oskarem Chętkowskim z grupy medialnej RazziPapa.
I papa.
Witam, Oskarze.
Cześć. No cześć, Dominik.
Czym ogólnie się zajmujecie na waszych zajęciach?
Czym się zajmujemy, prawda? No, składamy filmiki, montujemy filmiki, które możecie zobaczyć na YouTube.
Strona do filmów na YouTube www.youtube.pl. Gdy wejdziecie na ten serwer, wpiszcie dużymi literami RazziPapa i małymi literami NS.
NS
Zobaczycie tam na ich filmy wideo, które są świetnej jakości, świetnie montowane od świetnych producentów.
I w HD, I w HD, I w HD.
Dobra, dawajcie, bez beki.
Czy ogólnie podobają Wam się te zajęcia?
Tak, podobają nam się.
A z jakiego powodu chodzisz na te zajęcia? Czy chcesz być w przyszłości reporterem, tak jak szanowny Szumilas? Żartowałem. Czy chcesz być w przyszłości reporterem, tak jak na przykład tutaj siedzący obecnie Dominik?
Planuję, ale nie wiem, bo chciałbym iść na informatyka. Nie no, chciałbym kształcić się w fotoreporterstwie.
W tym zawodzie, aha. Dziękuję za udzielenie wywiadu i do widzenia.
Cześć.
A dzisiaj w rozmowach w toku za 5 minut pogoda dla kierowców i dlaczego warto wysłać dzieci do przedszkola.
HD.
Dziękuję i do widzenia.
Nagrywaj. Nagrywaj.
Sprawdzę bezpieczeństwo. Nie stoi w takim miejscu.
Nie. Teraz Adamowi. Adam też ma taką fotogeniczną twarz. Znaczy potem już on. No, nie.
Zostać, tak? I ten pan musi zostać. Już się denerwuje, co ma zrobić. Już telefon.
Adam, fajne masz buty. To dziewczęce.
Co ja robię?
Moja siostra ma takie buty jak ty. Kolorowe.
Ja ci nic nie mówię, nie?
No.
No zaraz wstanę.
Wstań. Wstań i powiedz, nie jestem ham.
A no wszystko będzie dobrze. Uspokój się.
Come te po' capì chi te vo' bene?
Dobra, skończ.
Si tu le parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna.
Maybe I need some